Hejka, w ankiecie wygrała opcja pięciu znienawidzonych postaci z One Piece'a, a że to początek filmu, to pragnę zaznaczyć, by potem nie było żali, że jest to pięć postaci, które ja osobiście nienawidzę. Nie chodzi o postacie, które nienawidzi ogólnie fandom, bo takie filmy już krążą po necie i kolejny tego typu nie byłby niczym niesamowitym. Dodatkowo od razu mówię, bo potem są pretensje, w filmie są spoilery tylko i wyłącznie z anime One Piece'a. Nie chcę odnosić się do aktualnych wydarzeń w mandze, ponieważ wiem, że istnieje spora grupa oglądających, która zwyczajnie nie czyta mangi. No ale nie ma co przedłużać, czas wypłynąć w morze. Na pierwszy ogień leci duża parówa, czyli postać, która miała wielki potencjał i ciekawy zarys fabularny, ale ostatecznie Oda sprowadził ją do wielkiego chodzącego mema. Od czasu do czasu użyje swojej mocy, na którą potężniejsi bohaterowie mają wygrzmocone, a w dodatku, żeby jeszcze bardziej ją ośmieszyć, to podczas Wano utraciła pamięć i pomagała słomkowym. Po co ten motyw? Nie wiem, być może żeby jeszcze bardziej dobić tą i tak już beznadziejną postać, która z każdą kolejną sceną, w której występuje, jeszcze tylko bardziej się ośmiesza. Inne durne sytuacje z tą postacią daleko nie trzeba szukać. King zrzucający ją razem ze statkiem z wodospadu, a nawet cały ark z ciasteczkową wyspą, gdzie nawet Brook napluł jej w ryjca, wykradając czerwony poneglyph. Jasne, ma swoje momenty, w których coś tam pokaże, jednak na każdy pozytywny moment przypada dwa lub trzy te gorsze. Jedna z niewielu postaci, które uważam, że Oda źle poprowadził i teraz zwyczajnie głupio mu ją zmieniać, co po prostu sprawia, że tkwi w tym byciu już nieśmiesznym memem. Drugi w kolejce jest Glucior, którego nienawidzę z paru konkretnych powodów, które zresztą wydaje mi się i wam będą bliskie. Po pierwsze i najważniejsze, jego śmiech. Behehehe. Behehehe. Nie no, może nie najważniejsze, ale tak wkurwiającego śmiechu już dawno nie słyszałem. Po drugie, co może dla niektórych być plusem, to on stworzył Doflamingo, to on sprawił, że Flaming stał się tak okrutną i bezwzględną postacią. Jasne, zdaję sobie sprawę, że do tego jeszcze przyczynili się ludzie, którzy wręcz znęcali się nad jego rodziną, jednak w głównej mierze to on ukształtował młody umysł Doflamingo w ten sposób. A poparciem tego jest sam fakt, w jaką stronę poszedł jego brat dzięki wychowaniu przez kompletnie inne postacie. No ale mniej o Doflamingo, a więcej o Gluciorze. Mamy takie postacie jak Big Mom, która wręcz zjada swoją rodzinę, albo Kaido, który po wypiciu odpowiedniej ilości alkoholu zabija swoich ludzi. Jednak okrucieństwo w przypadku tych postaci jest w jakiś sposób wytłumaczone. Przypadek Trebola jest o tyle męczący, że on po prostu sam z siebie jest okrutny i sadystyczny i żaden powód na to nie wpływa, co jest taką małą durnowatą rzeczą, która mnie osobiście denerwuje.
Najgorszy pies, jeśli chodzi o światową szlachtę. Tak jak jego rodzinka, patrzy na wszystkich z gorszym statusem z góry, jednak to, co jest w nim najgorsze, to to, że w dupie ma, czy osoba, którą postrzeli lub zrani, przeżyje. Liczy się tylko to, by każdy spełniał jego zachcianki. Nawet te najbardziej chore, jak robienie sobie z ludzi środka transportu i worków treningowych. Jest pieprzonym sadystą, z czego jest znany i często znęca się nad niewolnikami. Owa postać jest wykreowana wyśmienicie, bo spełnia swój cel, czyli w niesamowitym stopniu obrzydza oglądającego pod każdym względem. Wydaje się dziecinny i momentami, tak jak w tym, w którym postrzelił Hachiego, wygląda, jakby w dzieciństwie utracił wszystkie szare komórki, które jakimś cudem zagościły w jego głowie. Żeby opisać wam, jak bardzo go nienawidzę, to średnio trzy, może cztery razy do roku oglądam moment, jak Luffy sprzedaje mu petardę w twarz i za każdym razem mam taki sam zaciesz na mordzie połączony z gęsią skórką. Mniejszy kaliber niż poprzedni, ale wciąż spory kandydat na dupka. Wapol jako król jest samolubny, zidiociały i zawsze doprowadza swoje królestwa do ruiny. Ma wywalone w poddanych i w pełni jest skupiony na pozyskiwaniu większej mocy i pieniędzy. Jest typem kapitana statku, który pierwszy opuszcza pokład, zostawiając wszystkich bez możliwości ucieczki. Postać, w której nienawidzę dosłownie wszystkiego. Charakter, jak mogliście przed chwilą usłyszeć, ma obrzydliwy, design postaci to gruba baryłka, która wszystko zjada, no i sama moc owocu nie jest niczym nadzwyczajnym, bo po prostu pozwala mu wszystko zjeść. Nawet Big Mom, nie mając tego owocu, może robić dosłownie to samo. Dobra, przesadzam, bo to nie jest jedyna moc tego owocu, no ale mimo wszystko Wapol jest jednym z tych najnudniejszych antagonistów, o których się zapomina zaraz po tym, jak zniknął z ekranu. Pewnie mnie zjecie za ten przykład, ale spokojnie, jeśli lubicie Ace'a, to przecież wam tego nie zabraniam. Po prostu ja osobiście nienawidzę tej postaci. Wprowadzony w Alabaście sprawiał wrażenie tego odpowiedzialnego starszego brata, który kieruje się rozumem. Może tak nie było, Alabastę oglądałem siedem lat temu i pamiętam ją jak przez mgłę, ale właśnie w ten sposób go zapamiętałem. Następnie w durny sposób, podkreślam, samemu ściera się z Czarnobrodym, chociaż wiedział, że będzie ciężkim przeciwnikiem i daje się złapać w niewolę. Okej, jakby to jeszcze można mu wybaczyć, bo Luffy robi dokładnie to samo, jednak tego, co stało się na wojnie, w żaden sposób nie jestem w stanie mu wybaczyć i przez tą jedną decyzję zwyczajnie go nienawidzę. Wiedząc, jak wiele osób ginie w jego imieniu i jak wiele osób się dla niego poświęca, nawet jego przybrany brat, on jak dziecko daje się sprowokować Sakazukiemu, bo wyleciał do niego z tekstem twój stary. Nie no, tak durnej decyzji się po prostu nie popełnia. Dał się zabić na własne życzenie, plując na wszystko to, co zrobił dla niego Białobrody, Luffy i reszta osób. Dla mnie to jest zwyczajnie obrzydliwe i od tego momentu wręcz nienawidzę tej postaci.
W ostatecznym rozrachunku wydaje mi się, że część postaci na sto procent znajduje się w topce tych znienawidzonych przez fandom, jednak przykład takiego Ace'a może być lekko kontrowersyjny. Jeszcze raz podkreślam, to tylko moje zdanie i to, że nienawidzę tych postaci, nie znaczy, że są źle napisane, że są do dupy, że wolałbym, by w ogóle nie powstały. Często jest tak, że pewne postacie są znienawidzone z tego względu, że autor tak dobrze je zaprojektował i wlał w nie konkretne cechy osobowości, które zwyczajnie nas denerwują. Co oczywiście szanuję, bo takie postacie są ważne w tak rozbudowanych światach, ale nie <clears throat> Ace. Po prostu dobija mnie fakt, jak wiele osób poświęciło swoje życie, by ostatecznie nawet go nie uratować. Dobra, dobra, kto pytał? To ja może was zapytam, jakie postacie wy byście umieścili w top pięć znienawidzonych postaci z One Piece'a? Napiszcie w komentarzu i zostawcie łapkę, o ile możecie. I tia, pewnie się spodziewaliście Sakazukiego, ale nie tym razem, bo chciałem wprowadzić trochę różnorodności. A ja się z wami żegnam, do następnego, hejka!